Co dalej głosóweczki są, nie?
Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. Ale na ciebie jeszcze przyjdzie czas. Ale takich rzeczy, takich, które się szybciej wydarzą, no to jeszcze sobie troszeczkę ten podcast poprowadzicie. Ale już niedługo. No. Twój partner tak się podnieca Denisem, opowiada bzdury tam na jego temat. <laughs> Za chwilę będą takie same wizyty, jak Tomciu Matysiak będzie po drugiej stronie muru. <laughs> Wiesz? Będą takie wizyty. <laughs> U szalonego szczura. No. Także śmierdzielu, jeszcze się troszeczkę pociesz tymi podcastami. Bardzo mnie zawiodłeś, Tańcula. Bardzo mnie zawiodłeś. No, ale jeszcze sobie troszeczkę ponagrywacie. Także za ciebie wezmę się później, formalno-prawnie. Ale na twojego partnera od podcastów zegar tyka, bardzo tyka, szybciutko. I czas przyspiesza. Czas się zagęszcza wokół Matysiaka. No, odsłuchasz sobie ten, tę głosówkę. Znaczy możesz oczywiście śmierdzielu polecieć do Matysiaka z tą głosówką, co zapewne zrobisz, zdaję sobie z tego sprawę. Ale możesz również zachować ją na pamiątkę i odsłuchać sobie, <laughs> jak już ci kolegę powinął. Wtedy zrozumiesz może cokolwiek. Z kim próbujesz pogrywać? No. Z kim próbujesz pogrywać? Pstryku. Jesteś tylko pyłem, Tańcula. A Matysiak nawet nie jest pyłem. A ty masz trochę więcej szczęścia, bo jesteś tylko i aż zwykłym pyłem, Tańcula. See you nara.